Twoja platforma IPTV, Fundacja KinoFUN, stworzy dla jej potrzeby pełną infrastrukturę. Nie jest to drogie, ani też trudne przedsięwzięcie. Już dziś możesz stać się producentem i nadawcą własnych treści filmowych na Twoim kanale telewizyjnym. Muzyka.
Kulinaria.
Janusza Powolnego.
Wydarzenia sceniczne. Programy tematyczne.
Każde miejsce na ziemi ma inny charakter, a woda z niego płynąca ma swój niepowtarzalny smak. Woda to czyste H2O.
Filmy dokumentalne i fabularne. Ekipa Fundacji KinoFUN stworzy od podstaw każdy Twój projekt filmowy i sprawi, że Twój program telewizyjny będzie w pełni profesjonalnym kanałem TV. Gdy Twój program telewizyjny zdobędzie publiczność, zacznie też zarabiać na reklamie, dzięki której będziesz mógł inwestować w coraz to większe projekty telewizyjne.
Już dziś możesz stać się producentem i nadawcą własnych treści filmowych na Twoim kanale telewizyjnym.
Skontaktuj się z Fundacją Edukacji Filmowej KinoFUN i zacznij działać.